Hej, hej, tutaj Pit i witajcie w kolejnym odcinku o Brawl Stars. Yy, dzisiaj opowiem yy, ogólnie, co zrobiłem w tym czasie, kiedy mnie nie było. No po pierwsze tutaj yy, <laughs> nie wytrzymałem i otworzyłem tutaj te skrzynki, o te, te, tutaj te różne rzeczy, bo po prostu no, nie wytrzymałem. Ym, I tak to sobie poulepszałem, no te Nita, tam Shelly, jeszcze El Primo i Brocka na dziesiąty, później jeszcze Jessie jest prawie, Rico i Dynamike. I będę miał wszystkich na dziesiąty. No. Żadnego niestety nowego nie odblokowałam zadymiarza. A szkoda. I jeszcze założyłem klub. Ym, założyłem klub Pit Club, do którego możecie dołączać. Wymagane puchary to czterysta, jest otwarty. Tutaj macie znacznik. Dobra. Ma jeszcze taką gwiazdkę i to właściwie zagramy jeszcze taką jedną rundę, żeby tak na koniec odcinka, żeby nie było, że odcinek z Brawl Stars i zero, i zero gier. <clears throat> No dobra. Oj, mam bóla. Słabo, słabo, słabo. Szczególnie słabo z internetem. No. Z takim internetem to ja tylko mogę kampić. No ale dobra. Co mam innego zrobić? Sobie tutaj pozbieram Power Cubesy. Okej. Wow, się nagrywa? Tak się nagrywa. Dobra, internet jest strasznie słaby. No ale coś się na pewno zrobi z tym. Okej, ten nadal jest pięć drużyn. Całkiem dużo. O, już cztery. Kolejny odcinek może pojawi się za dwa, trzy dni, bo ostatni odcinek się pojawił mm, tak dawno dlatego, że po prostu miał się pojawić wcześniej, ale, ale coś mi nie działało. W sensie nie działało mi wysyłanie filmów. No więc niestety nie, nie doszedł. Teraz wszystko w rękach tego Bulla. Jeżeli ten Bull nie, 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 nie wygra tej gry, to ja jestem już skończony. Jestem już skończony, jestem skończony, jestem skończony. Nie, i to wszystko było przez internet, bo mnie zacięło. No dobra, ale plus trzy. Zagramy jeszcze jedną walkę, żeby było do dziesiątki i to właściwie już za chwilę będzie tyle. Okej, postaram się wysłać ten film. No i oczywiście Bull, jak to Bull, czeka do ostatniej sekundy i no.
E, dobra. Okej. O, teraz jest ze mną ta, no ta, co rzuca wieżyczkę. E, ta, co pieniądzami rzuca. Mm, o. Nie wiem, jak ona się nazywa, zapomniałam. No dobra. Może mi przypomnicie. Bo w sumie nie musicie, bo ja sobie zobaczę to później. O nie! Mam lagi, lagi, pomocy. Najlepiej to tutaj się schować w krzaku. No dobra. Postaram się, jak już wrócę, bo teraz jestem na wyjeździe. Jak już wrócę wyjazdu, to postaram się mieć lepszy internet. Bo tutaj mnie tak zacina. Ale przynajmniej mogę sobie piętnaście sekund poobserwować jedną klatkę. To jakaś kość. Po... O, na górze jest El Primo. Oczywiście mój zabito mojego tego ktośka. Ja sobie pokampię w krzaku. No dobra, mam nadzieję, że to wygramy. Mm, ogólnie to... To kolejny odcinek właśnie się pojawi, tak to... O, jest wielkie starcie, dobrze. Teraz nie będę przez chwilę nic mówił, ale muszę się skupić. Skupić się muszę na kampieniu. Kampić, kampić. Muszę dobrze kampić. Jak będę źle kampił, to to nic nie wyjdzie. Muszę się i poruszać, i nie wyjść z krzaka. Przy takich lagach to jest strasznie trudne. No dalej. Dobrze, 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 dobrze. Słabo. A co się właśnie stało? Co się właśnie stało? No dobra, jeszcze ostatnia gra, bo mówię, chcę do... I no filmik będzie tak gdzieś trwał sześć minut. No dobra.
Tak zawsze jest, a potem trwa czternaście.
Yy, Okej. Okay. Tutaj mam Rosę. Akurat lepiej. Oj, Barleya, ja zniszczę. Nie zniszczę Barleya, nie zniszczę Barleya. A, ej, ale ta Rosa kampi, ona jest... Ta Rosa w ogóle nawet się nie ruszyła. Najgorzej. No dobra. Chyba jednak sobie jeszcze dwie minuty tutaj sobie posiedzimy, bo, bo naj, najgorzej, bo ta Rosa chyba, nie wiem, coś się albo wywaliło, albo specjalnie... O, i teraz czeka, bo... Nie wiem, ją wywaliło. Bo nie może być tak. W sensie może, jeżeli ktoś ma na tyle złośliwości, złośliwości, że tak robi, no to może, no ale... O, El Primo, El Primo, jej, super. El Primo. Fajnie, gdyby był ból.
Nie, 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 nie. Ej, ale lagi. Ja mam chyba cztery klatki na sekundę. No cztery. Nawet cofa moich. Ej, X D, X D. Nigdy takich lagów nie miałem. Zawsze na odcinku są jakieś lagi. Złe lagi. Lagi są zawsze ogólnie złe. Ale teraz są wyjątkowo złe. Takie lagi, lagi. Takie prawdziwe lagi. No nie, ten internet ciągle, no. No dobra, możecie, y, już za chwilę kończymy. Możecie właśnie dołączyć y, do mojego teamu. Możecie też poruszyć się. W sensie, no, możecie też y, łapkę w górę, zasubskrybować kanał i to chyba by było na tyle. Jeszcze muszę tutaj dokończyć. To mm, dalej. No, zabiją mnie teraz. Oj, dobra. Ja tutaj sobie poczekam w tej klatce. O nie, słabo, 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 mam słabie, słabizna. O nie, prawie, prawie mnie, dobra, no to to by było na tyle idealnie. No, mamy dziesiątą rangę. To dobra, no to cześć.